Witamy wszystkich kolegów. Chciałem właśnie zrobić prezentację modułu z fabryki gołębników. I tak właśnie, podejdź może tu bliżej. I tak może zaczniemy od dołu, jak to wygląda. To jest betonowane do ziemi w beton, metalowe, po prostu takie stojaki. To można sobie regulować wysokość wyżej, niżej, jak sobie ktoś będzie życzył. Tutaj z tej strony mamy szufladę. Tak wygląda właśnie szuflada. Front jest to zrobione z twardego drzewa i na dole w szufladzie jest blacha, żeby po prostu nie moczyło się to, ta płyta od dołu, czy coś tam. Myślę, że będzie to funkcjonalne, do wyczyszczenia nawet będzie dobre i w ogóle. Później tak, jak już jesteśmy przy tym, to może teraz ruszto pokażę, jak to wygląda. Ruszta to są po prostu takie elementy. Trzy elementy są w boksie i jeden element jest w korytarzu. Co jest fajne w tych rusztach? To, że zawsze te ruszta można sobie wynieść z gołębnika, bo tak jest to wszystko rozplanowane, ścianki, wszystko, żeby po prostu były zawsze te ruszta luźne. Można sobie je wynieść keszerem, wypłukać, czy cokolwiek zrobić, czy jak ewentualnie się coś uszkodzi, można sobie naprawić. I tak jak widać, my przewidujemy tak około 70 parę centymetrów na korytarz. Jest możliwość po prostu tego poszerzyć, jeżeli hodowca stwierdzi, że mu troszkę ciasno. My planowaliśmy tak, żeby po prostu jak najwięcej miejsca było dla boksu, nie? Tutaj będzie ściana przesuwna i później to sobie dzielimy. To jest po prostu tak, jakby ktoś wykroił z całego modelu jeden taki moduł. I tak jak widać, cały ten gołębnik jest wyszlifowany, gładki. Elewacja z zewnątrz wygląda w ten sposób. Może poproszę tutaj kamerę. Jest to po prostu deska taka dwucentymetrowa, wszystko z litego drewna. I po prostu tu są łączone. Każdy ten moduł będzie łączony do siebie i po prostu cała ta konstrukcja jest wywalona tak jakby na zewnątrz. W środku jest po prostu cały gładziutki, nic nam nie przeszkadza. Gdzie chcemy, to tam możemy sobie zamontować siodełka, czy różne regały spoczynkowe, czy też cele lęgowe. I co więcej jeszcze chciałem. Tutaj jest wmontowana wentylacja. Oczywiście w tym momencie to jeszcze mamy niewycięte, bo to był taki próbny moduł, ale normalnie to tu będzie wycięte. To akurat wykorzystaliśmy taką płytę OSB, ale będzie to biała płyta meblowa, tak żeby to ładnie wyglądało. No i tutaj, tak jak mówię, będą ściany, to sobie dzielimy jak kto chce. Tutaj jest wylot, w środku jest, tak jak mówię, cały gładki, obity z drewna. I tu może z przodu pokażę.
To będzie okno lub po prostu płyta. Płyta albo obite po prostu tą deską fasadową. My tuśmy po prostu tak na próbę przykręcili płytę, bo takim materiałem akurat wtedy dysponowali, ale można po prostu, tak jak mówię, jak sobie hodowca chce przyciemniać czy coś, to będzie miał zaciemnione. Jeżeli chce szybę, no to będzie szyba. I to po prostu tu będzie taki regulator i to się uchyla. Tędy jest powietrze zasysane do boksu i wentylację też można regulować. W każdym boksie możemy zamontować wentylację, ewentualnie co drugi boks. I to wszystko będzie nam później tutaj górą widać jest taki uskok na dachu i tam po prostu są takie ramka i z tych ramek tam będzie wmontowana siatka i tamtędy po prostu się nam to będzie wentylowało. I tak wygląda front. Tak, i tak mówię, co drugi może być po prostu pełny, nie? Żeby wiadomo, że nie co metr każdy hodowca wylotu nie robi, bo na przykład na 5-6 modułów czy 10 może być jeden wylot lub dwa. Okno może być w każdym, no to tak jak mówię, to jest wszystko po prostu jak sobie zażyczy hodowca. Ale to powiedzmy taki z wylotem i z wentylacją tak wygląda taki moduł. Pokryty dachówką, co ważne. To składa się z 5 elementów. Jedna ściana, druga podłoga, sufit i dach. Zawsze można sobie to przenieść w dowolne miejsce, odkręca się 4 śrubki, to jest naprawdę moment, żeby taki moduł zmontować gdziekolwiek, to jest raptem może 30 minut roboty. W każdej chwili można dokładać moduły, czyli po prostu sytuacja prosta. Ktoś zamawia sobie 3-4 moduły, za rok czy za dwa powiększy się mu hodowla, zdecyduje, że chce więcej. Zamawia u nas na przykład jeden moduł, przyjeżdżamy, montujemy, gołębnik nie zmienia wyglądu, nic, bo to wszystko będzie robione tak samo. Po prostu sobie można zawsze dokładać, czy przenieść po jakimś czasie. Czasem zdarza się tak, że hodowcy chcą w inne miejsce przenieść, bo akurat nie odpowiada. Nie ma najmniejszego problemu, jest to naprawdę taki 5 modułów, czy ileś to jest może jeden dzień roboty, żeby go przenieść w inne miejsce. Tak może jeszcze z daleka wezmę kamerę, co ja bym chciał jeszcze pokazać, jak on będzie wyglądał po prostu fasada jakby zewnętrzna. No i tam właśnie widać u góry ten wylot. Tam są takie fragmenty obróbki blacharskiej. Normalnie to całe od góry będzie blachą okute i tylko będzie po prostu ta siateczka wentylacyjna. Na zimę można to sobie zatkać, żeby tam deszcz czy śnieg nie padał. To po prostu można jakąś taką żaluzyjkę można jeszcze tam zamontować. No to już myślę, że każdy hodowca sobie tam wedle swojego uznania może coś dołożyć. Może jeszcze z tej strony przejdę i pokażę właśnie, jak wygląda z tamtej strony to. Tutaj właśnie mamy w tle wspólny gołębnik.
No i z tej strony po prostu pełna obita deskami, pomalowane i dachówka. A i co chciałem powiedzieć, bo jeszcze możliwość dachu też jest możliwość obrócenia. Jeżeli ktoś na przykład tej siatki nie chce do przodu, można po prostu dach obrócić i może być w tą stronę. Tak jak mówię, jak klient sobie życzy, to tak możemy to robić, bo to jest naprawdę i nawet nie trzeba wcześniej o tym mówić, bo to można w trakcie, po prostu dach można obkręcać w prawo lub wylot do przodu lub do tyłu. Nie ma z tym najmniejszego problemu. I tak to właśnie wygląda. No na razie dysponujemy jednym modułem, bo dopiero produkcja ruszyła. Jak ja tu w przyszłości sobie planuję ułożyć z 20 takich modułów, jak to w całości będzie wyglądało, to też kolegom pokażę. Żegnam się z Państwem i zapraszam osoby zainteresowane do zakupu właśnie takich modułów. Myślę, że Państwo będziecie zadowoleni. Naprawdę myślę, że to będzie bardzo ładnie wyglądało. Pozdrawiam wszystkich.